Typowa lekcja u Kacperka w szkole. Jest to biologia oraz przyroda w jednym.
Dobrze, dzieci. Napiszcie jakieś krótkie wypracowanie albo wierszyk o jakimś zwierzątku.
3 minuty później już coś się zadziało.
Dobrze, wszyscy skończyli? Tak, wszyscy skończyliśmy. Dobrze. Krzysiu, przeczytaj swoją wypracowanko. Był kotek, który sobie skakał przez ten dziurawy płotek. Będzie troszkę szóstka z minusikiem, no bo coś ci tam nie poszło. A ty, Kacper, co masz? W wielkich górach Himalajach słoń powiesił się na jajach. Kacperek, do poprawy. A inaczej wpiszę ci jedynkę. No dobra.
3 minuty później.
Dobra, Kacper, co tam napisałeś? W wielkich górach Himalajach słoń powiesił się na... Miałeś to przecież poprawić. No to poprawiłem. No dobra, to koń. Słoń powiesił się na trąbie. Pięknie, pięknie, szósteczka będzie. Ale ja nie skończyłem. A no to kontynuuj. I jajami ci się wojąbie. To będzie jedynka. Ale pani tak nie może. Owszem, mogę.